Cześć siemanko, z tej strony NiTeK. W dzisiejszym odcineczku pokażę wam, w jaki oto sposób wybić się i być, mieć dobre itemy i być dobrym graczem w, na serwerze CoxtCraft w Chest P V P. Lecz na samym początku zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału po dalsze takie materiały. Dobra. Jak widzicie, no pieniędzy troszkę mam już, bo i level konta też, bo grałem już na tym serwerze, chciałem zobaczyć, jak tutaj działa to i inne. Itemki też sobie, jak widzicie, tutaj uzbierałem, ale z tego nie będziemy jak na razie korzystać, bo mam na celu pokazanie, jak wybić się, po prostu mieć, jak wybić się i być dobrym graczem z dobrymi itemami, zaczynając od po prostu żelaznego seta. Nie będę zbierał tych itemów, które leżą na spawnie i jak ci ludzie wyrzucają, więc sobie zeskoczymy teraz na dół i będziemy od razu, jak wam mówię, uciekamy od razu ze spawna, bo tu czają się najbardziej takie osoby, które chcą was zabić, chcą pozyskać serca, czy no serc tu nie ma w sumie, ale chcą pozyskać te potki z regeneracją, więc ja się postaram tutaj oj, pouciekać od nich. Jak widzicie, tam się biją już. I mamy tutaj na se-, na tym serwerze, mamy tutaj, czekajcie, mamy tutaj takie skrzyneczki. Te skrzynki respią się na, znaczy są w tych samych zawsze miejscach, ale różne są rzeczy w nich, więc bardzo polecam takie małe skrzynki otwierać, bo jak widzicie, teraz sobie znalazłem zamknięte spodnie Protection dwa i Unbreaking jeden i tam są, widzę już koledzy, jak widzicie, którzy się biją ciągle. On miał wędkę, więc ja do takich na razie ludzi nie chcę podchodzić, bo nie mam za dobrych itemów. Nie chcę stracić tego wszystkiego, nie chcę nic. O, mamy drugą kolejną skrzyneczkę. Bardzo polecam wam na samym początku, jak będziecie już otwierać te skrzyneczki, zostawiać sobie strzały i wyrzucać tylko te zwykłe nieenchantowane części, bo one się wam już do niczego nie sprzedadzą. Zostawić sobie te emeraldy, złoto, yy, skórę, żelazo, strzały będą na łuk. O, już widzicie, mam większość, to sobie wywalę te rzeczy i założę już enchantowane, tylko to już było Protection jeden. Ale to n-, nieważne, ważne, że coś jest. Jabłka też wam polecam zbierać. Na tym pasku będę układał rzeczy, które polecam zbierać. I bardzo polecam zbierać drewno, tak jak tutaj się pojawiło właśnie, co nie? Drewno i nici. Hełm sobie też wezmę, bo już będzie to, będę miał pełny enchantowany set. Jak widzicie, mam pełny enchantowany, nie za dobry, bo jest to protection oczywiście jeden, więc n-, nie mam tu jakiegoś wow.
Bo jeszcze brakuje tutaj w tych rzeczach do zbierania, które wam mówiłem, lapisu, lapis lazuli i brakuje jeszcze jednej rzeczy. Nie pamiętam, jak ona była dokładnie. O, mamy złote rzeczy, jak widzicie, bardzo one są dobre, bo są Protection trzy. Na sam początek bardzo polecam je zebrać, ale nie wyrzucajcie natomiast tych enchantowanych. Weźcie sobie je gdzieś do ekwipunku, zostawcie. Tam widzę, że ktoś ma Fire Aspect, więc na razie nie będę tutaj starał się zaczynać z nimi. Bo powiem krótko, nie mam szans. Jak widzicie, to sobie wejdziemy na drabinkę, bo będzie bezpieczniej. Jak nie widzicie żadnych skrzynek, nie możecie nic znaleźć, żadnego miejsca, wpiszcie sobie ukośnik warp. Pod ukośnik warp macie bardzo dużo różnych y, miejsc, gdzie mogą być skrzynki, więc my jesteśmy aktualnie na fontannie, więc kliknę sobie miasto i się za dziesięć sekund dokładnie przeteleportuję. Pamiętajcie, że nie możecie się przeteleportować y, do tego miejsca, którego chcecie, gdy jesteście podczas bitwy, bo to oczywiście nie zadziała. Widzicie na mieście, jak tutaj jesteśmy na tym mieście pustynnym, możemy sobie bardzo łatwo znaleźć skrzyneczki. Pamiętajcie, że niektóre są też puste, już wyzbierane przez kolegów. O, ale zombiaków, oj, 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 oj. To są te zombiaki, one się respią co jakiś czas, ja muszę sobie szybko zjeść i, i uciec od tych zombiaków. Dobra, jestem bezpieczny. No i już nie jestem bezpieczny. Właśnie, to jest minus, nie jestem bezpieczny. Dobra, zaczynamy, <laughs> zaczynamy od nowa. Skakuję, robimy tak samo jak na początku. Wywalę sobie ten kilof i siekierę, bo ona wam na razie się nie sprzyda. I już mamy na samym początku bardzo dobre rzeczy. Tylko szczerze nie polecam wam zbierać ze środka, bo to jest właśnie jak cię teraz, po, teraz widzicie, bardzo to jest nieodpowiedzialne. Znaczy bardzo łatwo zginąć w tym miejscu. Więc polecam odejść na jakiś krok dalszy czy coś. Ja sobie tu poukładam te rzeczy, które nam się sprzedadzą. Na tym pasku, jak wam mówiłem, będą rzeczy, które nam się bardzo sprzedadzą. Na razie nic tu takiego nie ma. Mam buty założone, nawet zdjąłem przez przypadek. Jak słyszeliście dźwięk tego smoka, to oznacza, że jest Metin, czyli jakiś boss. One się respią randomowo na mapie. Nie wiem, nigdy go raczej nie spotkałem, ale słyszałem, że to są Metiny, czyli takie mini bossy. Na razie sobie pobiegamy po tej mapie, jak mówiłem, polutujemy skrzynki. Pójdziemy sobie od razu do miasta, bo w mieście zawsze coś będzie, jakaś skrzyneczka, ale nas tam kolega zabił niestety. Nie, wy, nie, jakby nie używajcie ich, o, miałem to na myśli, a nie mogłem się wypowiedzieć. Nie używajcie tych buteleczek, bo tylko stracicie. Wymieniłem sobie Protection dwa. Od razu jak widzieliście przy, przy skrzynce, jak mi dropło, tutaj jest skrzyneczka, jest, mamy tutaj ten. Nie wyrabi-, nie przerabiajcie także tych, jakby wiecie, no, kołków, Nie przerabiajcie ich, bo nie, nie, no stracicie dużo na tym. Patrzcie, pokażę wam pod ukośnik sklep i sprzedaj z przedmiotów, sprzedaż przedmiotów, macie tu przedmioty, za ile możecie sprzedać. Dlatego polecam wam strasznie zbierać i gdybyście przerobili te, to byście stracili jakieś trzydzieści dwa dolary, gdybyście przerobili osiem tych. A powiem wam, że jeśli uzbieracie wszystkiego po stack, a to zajmuje tak, nie wiem, niecałą, niecałą godzinkę, pół może, jak uzbieracie tego stack cały, no to powiem wam, że możecie zarobić z tego od tysiąca, od pięciuset dolków minimalnie, do, no zależy ile uzbieracie oczywiście, od pięciuset do tysiąca wzwyż oczywiście. Ja najwięcej uzbierałem, gdy miałem sobie uzbierane tych przedmiotów wszystkich, sprzedałem wszystko, to to uzbierałem najwięcej trzy i pół tysiąca ponad, no zwykłych dolarów tych tutaj. Za te dolary oczywiście pod ukośnik rynek G U I możecie sobie kupić tam swoje rzeczy. Yy, no swoje rzeczy, no mówię tak, nie umiem się wysłowić jakby dokładnie. Możecie sobie kupić no jakieś tam klaty Protection cztery srebrne czy coś w tym stylu, coś podobnego. No i bardzo to jest akurat po, po, opłacalne, bo powiem wam, że ja raz, jak widzieliście, mam swoje tam itemki już. Jak widzicie, przez resztę odcinku zbierałem tylko skrzynki, więc bez przedłużania oglądajcie, co było po tym. Już widzicie, mamy bardzo dużo dosyć rzeczy uzbieranych, więc możemy na spokojnie... Ojej, źle wpisuję. Możemy na spokojnie sobie pójść na spawna i właśnie teraz polecam wam się obserw-, obserwować caka-, cały teren, żeby nikt tutaj was, nikt tutaj was nie zaatakował. No dobra, mamy tu pięknie. I teraz robimy tak, slash sklep, klikamy sprzedaż wszystkich itemów i sprzedajemy wszystko powoli do zera. Do zera wszystko sprzedajemy, ile jak najbardziej możecie. Jak najwięcej sprzedajecie wszystko pięknie. Tutaj mam coś jeszcze, nic nie mam. Mam zarobione dwa tysiące. Ogólnie to tysiąc sto zarobiłem gdzieś koło, bo ten, bo jak, jak to się nazywa? Yy, miałem tam dziewięćset już dolarków uzbierane. Ale na razie, dobra. Na razie nam się to nie sprzyda, więc to możemy wywalić. Sprzyda nam się level i sprzyda nam się to, co zdobyliśmy tutaj. Mamy ten Sharpness jeden. Pamiętajcie, że jeśli uzbieracie jakieś lepsze mieczyki, choć ja nie miałem takiego szczęścia, możecie sobie uży-, u-, uzbierać takie mocne, no to powiem wam, że już macie do-, dobre szczęście. Ja sobie aktualnie spróbuję zrobić sposób mój, czyli wezmę sobie, jak tu widzę, nie mam klaty, to wezmę, kurczę, mam tu klatę, ale to jedno, dobra. Wezmę sobie, zrobię, oj, odłożyłem je przez przypadek, wezmę sobie, zrobię klatę szybko Protection trzy.
Klatę Protection trzy z tego. Tutaj kolejna zabawa, jak widzicie, z enchantowaniem i łączeniem wszystkich w jedno. I połączenie najle- na jak najlepszej zbroi. Teraz tak. Wpisujemy rynek slash rynek G U I. I teraz mamy ludzi, którzy sprzedają. Jak widzicie, klata za dwieście pięćdziesiąt dolarów to się bardzo opłaca. Czyli to mogę sobie schować na spokojnie do Ender Chesta. Znaczy nie tą, <laughs> tylko tą, wiecie, z Protection trzy na spokojnie do Ender Chesta mogę schować. To sobie tak damy. Albo można zrobić, żeby nie wydawać później pieniędzy, to możemy je, je ulepszyć. To na razie zostawię tak. Czekajcie, zdejmę sobie wszystko i teraz tak. Rynek G U I. Patrzymy sobie na resztę ofert, jakie tu są. Czy są jakieś mocne? Tu są spodnie Protection jeden, Protection jeden. Sprawdzamy sobie, gdzie są Protection cztery, szukamy, jest Protection cztery za czterysta dolarów. Oczywiście, że kupujemy, są nowe, więc nie mamy po co je ulepszać. Damy sobie tu klaty. To sobie ułożymy tak jakby. Czekajcie, to sobie damy tu. Nie, to sobie damy tak, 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 tak. Dobra, mamy już cały secik ułożony. Teraz jeszcze brakuje nam głowy. Ojej, oj. Głowy oraz butów. Buty są i głowa są strasznie drogie jako Protection cztery, więc powiem wam, że będzie z tym bardzo duży problem. Jak nie chcecie zbierać expa, to pamiętajcie, że za małą cenę można go kupić na rynku. Choć nie wiem, czy po tym filmie się cena zmieni, ale wątpię. Za małą cenę można kupić expa na rynku, jak widzicie właśnie. Właśnie buty chodzą po tysiąc dolarów, są dosyć drogie, więc sobie, kurde, kupiłbym te buty, ale wiecie, no. Ajajaj, no to dobra. Jakie ja mam głowę? No to dobra, możemy kupić te buty. Albo czekajcie, nie, inaczej to zainwestujemy. Założymy sobie teraz, zrobimy tak. To sobie klatę schowamy, tą weźmiemy do ręki. Piszemy napraw. Naprawiona jest klata. Oczywiście wydaliśmy trzysta dolarów na naprawę. Założymy sobie ten secik, który teraz mamy. Tylko inne spodnie oczywiście, Protection cztery. Tą klatę Protection trzy i te spodnie schowamy sobie do swojego Ender Chesta i rynek G U I. I sobie za te pieniądze, które nam zostały, kupimy miecz. Miecze jakieś patrzymy, patrzę, może jest jakiś Fire Aspect, najlepiej by był. Kurde, Sharpness pięć też jest git, znaczy cztery jest też jest git, tylko kurde.
Szkoda, że nie ma tego Fire Aspect. No trzy i pół tysiąca są strasznie drogie. Dziady. Są strasznie drogie. Tutaj jest dwa tysiące pięćset. No to dwa tysiące pięćset. Możemy sobie postarać się uzbierać te pieniądze. Na razie bym sobie kupił zwykły, zwykły miecz Sharpness cztery. Tylko muszę poszukać takiego dobrego, który nie jest rozwalony. I Unbreaking trzy, dobra. Mamy. I teraz sobie ten odłożymy do Ender Chesta. Mamy tutaj już mieczyk Sharpness cztery, Unbreaking pięć, mamy Protection trzy, połowę seta Pro cztery i połowę Pro trzy. Jesteśmy, powiem wam tyle, że jesteśmy gotowi do walki.
W tym kawałku odcinka postanowiłem, że się trochę pobiję, lecz to nie było dobrym pomysłem, ponieważ po jakichś kilku killach, które zrobiłem ja, niestety dopadł mnie kolega, tak mogę go nazwać, który mnie dopadł i zabił, co będziecie widzieć na końcu odcinka.
Dobra. Myślę, że wam pomogłem tym filmikiem, pouczyłem was trochę, tutaj przygotowałem na takie walki. Dziękuję za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, siema.